Czytanie i rozpoznawanie najważniejszych zagadnień na mapie w perspektywie ucznia lub osoby początkującej. Aby w sposób w pełni opanowany i poprawny dokonywać jakichkolwiek działalności na mapie papierowej, kluczowe jest posiadanie umiejętności odpowiedniego odczytywania z niej danych oraz informacji. W celu przekazania Wam podstawy i całego clou hydrografii nawigacyjnej posłużę się kilkoma różnymi mapami z całej mojej sterty. Pokażę, co jest z czym oraz jak te rzeczy czytać i rozumieć. Zaczynamy! Począwszy od rewersu złożonej na pół mapy, w tym przypadku mapy Admiralicji, znajdują się na niej takie rzeczy jak między innymi logo wydawcy, numer mapy, tytuł, data wydruku lub edycji mapy, pieczęć agentów hydrograficznych oraz takie rzeczy jak np. numer identyfikacyjny albo kody kreskowe mapy. Polskie mapy BHMW nie mają fabrycznie żadnych informacji na rewersie i jest on pusty. Zanim przejdę do mapy samej w sobie, pragnę polecić dwa bardzo dobre i obszerne filmy webinary dotyczące czytania mapy stworzone przez kanał KYMA. Link do części pierwszej znajdziecie na pewno w opisie pod filmem. I autora kanału, o ile ten film jakoś dotrze w jego zasięg, serdecznie pozdrawiam, gdyż sam nauczyłem się kilku rzeczy z tychże filmów. Teraz już stricte o samej mapie. Najpierw należałoby zająć się jej podstawowymi elementami. Są nimi logo oraz rejon obszaru mapy i jej tytuł. Niżej znajdują się bezpośrednie informacje o mapie dotyczące głębokości i wysokości oraz ich miar, także te dotyczące pozycji, regionu oznakowań nawigacyjnych, projekcji mapy oraz jej źródeł, do których przygotowany jest jeszcze taki opisany odnośnik znajdujący się w tym miejscu. Poniżej informacji znajdują się także notki od wydawcy dotyczące wszelkich unikalnych informacji charakterystycznych dla akwenu, np. dotyczących pozycji branych od systemów satelitarnych, czy też wraków i kabli podwodnych. Jeżeli występują na akwenie prądy pływowe, to zawsze dla danego miejsca pomiaru jest sporządzana tabela wraz z wytłumaczeniem, jak ją czytać. Jak widać, na tej mapie jest jedno takie miejsce oznaczone literą A. W lewym dolnym rogu znajdziemy informację dla klienta biura hydrograficznego wraz z datą edycji mapy i jej numerem. Obok jest miejsce do wpisywania numerów poprawek, które jak widać są troszkę wypełnione. Dalej, w prawym górnym rogu są notki dotyczące prawa autorskiego oraz porady dotyczące używania mapy wspólnie z kompatybilnymi wydawnictwami nautycznymi. W prawym dolnym rogu zaś zapisane są wymiary mapy w milimetrach. Dalej możemy przejść do zawartości mapy. Głównymi jej elementami są siatka południków i równoleżników oraz podziałki szerokości i długości geograficznej znajdujące się na ramce mapy.
Następnie głębokości ukazywane w formie cyfry w danej pozycji sondowania lub poprzez izobaty o danej wartości. Deklinacja magnetyczna może być ukazywana na mapach angielskich na roży wiatrów lub tak jak na mapach polskich w prostokątach porozrzucanych na mapie. Są także linie, które mogą znaczyć wszystko. Od ograniczeń, granic stref na akwenach, nabieżników na latarnie, na trasach systemów separacji ruchu morskiego kończąc. Wszystko tak naprawdę jest opisane i każdy rodzaj ma swój rodzaj linii, więc tak naprawdę trudno jest się nie połapać. Nie można też nie wspomnieć o znakach nawigacyjnych. Od latarni, kończąc na pławach. Warto wspomnieć o tym, że jakieś 95% znaków na wszystkich mapach świata jest identycznych, dlatego obcokrajowiec korzystający z map innych niż państwa własnego lub admiralicji da radę wszystko zrozumieć. Istnieją specjalnie dedykowane książeczki, na których opisany jest każdy symbol na mapach danego wydawnictwa. Niestety takowych nie posiadam, lecz miałem z nimi styczność w szkole. To by było tyle na dziś. Dziś skrótowo o mapach i nagranie z trochę innej perspektywy niż zwykle. Takie eksperymenty będą jeszcze na kanale w zależności od typu i tematu filmu. Jeszcze raz odsyłam do opisu. Tam wstawię pozostałe filmy dotyczące rozumienia i korzystania z mapy, które udało mi się znaleźć. Dajcie znać, czy się Wam spodobało i wszystkiego najlepszego w nadchodzącym nowym roku. Oczekujcie na nowe materiały.